Dzień dobry moje drogie wagi, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na lipiec. Kochani, wersję VIMEO rozszerzoną znajdziecie w opisie filmu, link do tej wersji, to miałam na myśli. A osoby, które wspomagają moją działalność, otrzymają tak jak zawsze informacje o filmie dodatkowym i ta informacja pojawi się w zakładce społeczność. Słuchajcie, zaczynamy. Świeca zmienia kolory. <laughs> To nie miało tak być, ja to tłumaczę, że tak powiem, na wstępie. Nie zauważyłam, że zamawiam, czy też, że kupuję świecę zmieniającą kolory. Po prostu miała być zwykłym kwiatem, więc jest to nieszkodliwe. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać. Mi to nie przeszkadza. Zaczynamy. Pierwsza karta to jest informacja ogólna, może inspiracja, może jakiegoś rodzaju wskazówka, przestroga dla wagi na cały miesiąc. Super. Rozpoznanie i nagroda. Sukces dla mnie. Absolutnie. Słuchajcie, piękna karta. Dla mnie mówiąca o tym, że wysiłki, które wkładaliście w coś, mają szansę w sposób niezwykle namacalny się zrealizować. Jest to czas, żeby zakończyć jakiś projekt. Jest to czas, w którym w lipcu Twoja ciężka praca, Twoje doświadczenie, Twoje umiejętności, to wszystko ma szansę zostać uhonorowane, droga wago. To miałam na myśli, ok? Więc jakieś miłe wydarzenie w moim odczuciu. Sprawdzamy dalej. Cesarzowa. Trójka, trójka. Kochani, rydwan, sukces. Szóstka buław, zwycięstwo, zwycięstwo. Ale karty. Ale karty. Piękne. Moje drogie wagi. Chciałam zwrócić uwagę, że na cztery pierwsze karty, znaczy może inaczej, na cztery karty pierwszego tygodnia, trzy z nich to wielkie arkana. Więc pierwszy tydzień jest dla Was ważny. Może być przełomowy. Używajcie maksimum swojej kreatywności, swojego doświadczenia. Budujcie na swoim doświadczeniu. Pokazujcie się z jak najlepszej strony. Pokazujcie, jak piękne i kreatywne jesteście. Jest rydwan, który oczywiście mówi o podróży, o jakby jakimś takim ruchu w ogóle, spraw też. Ale tutaj mamy karty, które mówią o sukcesie, te dwie obok siebie. Sukces. Czas bycia z siebie dumnym. Kreuj dalej. Witalność masz w sobie, energię masz w sobie i to wszystko rozbudza innych do działania. Zwracaj uwagę na własną duchowość. To jest karta papieża, który nawołuje nas do tego, abyśmy rozwijali w sobie pewnego rodzaju kompetencje, szukali mentora, byli jak mentor. Jakieś wielkie, piękne wydarzenie. As monet. Dla części z Was nowa praca, szansa na nowy dom, szansa na nową inwestycję, szansa na podwyżkę, na awans, ok? Coś, co jest niewątpliwie wynikiem No i teraz powiem tak, waszego sprytu, waszej wyobraźni i tego, że nie daliście się zaskoczyć okolicznościom zewnętrznym lub czemuś innemu, ok? Tak bym jeszcze chciała to powiedzieć. Cesarzowa, kochani, cesarzowa osoba, która ma w sobie ogrom doświadczenia i mocy twórczej, wykorzystuje też ten potencjał, który dostrzega dookoła. Okay? Nie, wykorzystuje ten potencjał, który niesie jej wszechświat. I tutaj coś zauważycie w moim odczuciu. Ktoś was też rozpozna, ktoś w was rozpozna jakiś niezwykły potencjał. Piękne czytanie. Drugi tydzień, 5 buław, są zazdrośnicy. Rycerz mieczy, zazdrośnicy. <laughs> Głupiec. No nie, tak pół żartem, pół serio, zaraz sprawdzimy wszystko. 7 monet, okej. Z tą sytuacją, moim zdaniem tą tutaj, z pierwszego tygodnia, wiąże się jakaś konieczność pogodzenia spraw. Pogodzenia spraw, utrzymania dyscypliny, solidności w tym, co robicie. Karta wysokich lotów intelektualnych, ok? Wielkiej bystrości umysłu. Karta osoby, która ma plan działania, ma ideę, ma koncepcję i nie zaprzestanie drogi do tego, żeby jakby dokończyć, pozyskać to, na czym jej zależy. Idzie po swoje. I tu jest ten nowy początek. Ten nowy początek, co do którego trzeba włożyć sporo cierpliwości, sporo pracy, uświadomić sobie, że ciężka praca przynosi efekty. Czy Wam tej cierpliwości wystarczy, czy nie, to już jest bardzo indywidualne. Natomiast dla osób, które zmieniają pracę, dostają nową pracę na przykład, jesteście na początku drogi i na wyniki tej pracy trzeba będzie poczekać. Być może na wyniki, takie wyniki finansowe, które będą Was satysfakcjonować, również trzeba będzie poczekać. Trzeci tydzień. 6 kielichów, super. Królowa kielichów. Paź kielichów, ale emocjonalny trzeci tydzień. Koło fortuny. W trzecim tygodniu, kochani, to bym powiedziała tak, że tak jak pierwsze 2 tygodnie jawią mi się bardziej zawodowo, jakoś tak chodzi o rozwój własny, osobisty, wasz własny sukces, który odnosicie, to jak wy się ze sobą czujecie, jak wy się czujecie na drodze, którą podążacie, tak tutaj ten trzeci tydzień jest dla mnie niezwykle emocjonalny. Dzieci, rodzina, a znajomości, które są pielęgnowane może od najmłodszych lat, jakaś zmiana. Zaraz sprawdzimy. Królowa buław.
Tak, tu mamy rodzinę. Ewidentnie. Stawianie na sprawy rodzinne. Stawianie na sprawy związane z bezpieczeństwem mojej rodziny, moich najbliższych. Single mogą się spotkać gdzieś, wyjechać i spotkać się z kimś z przeszłości. Z kimś, kto nie jest Wam obojętny, z kimś, kto wręcz jest bardzo bliski Wam. I tak jak może wcześniej były jakiegoś rodzaju trudności w tym, żeby na przykład, no nie wiem, jeśli to jest jakaś miłość z przeszłości, która nigdy nie mogła się spełnić, bo były między Wami jakieś ograniczenia w postaci odległości, każdy miał swoje życie gdzieś w innym miejscu, tak tutaj następuje jakaś zmiana. Może okoliczności się zmieniły, może sytuacja się zmieniła i tutaj może nastąpić jakaś zmiana bardzo poważna. Dla części z Was to, nad czym pracujecie, zaczyna nabierać tempa. Możecie... Ten tydzień jest jakiś taki też przełomowy w zasadzie. Ten miesiąc może być dla Was przełomowy. To, nad czym pracujecie, zaczyna nabierać tempa. Możecie zobaczyć pierwsze realne wyniki swojej pracy. Idę dalej. Dwie buławy. Co mam zrobić? Co mam zrobić? As monet. Piękne czytanie mają. Najlepsze czytanie mają wagi na razie. Magik. I świat. Znowu wagi chciałam powiedzieć, że macie najlepsze czytanie. Na spodzie jest król monet. Duży spokój tu jest w ogóle. To może być ktoś, kto Was wspiera też. W ostatnim tygodniu mamy decyzję, mamy szansę znowu na nowy początek materialny, szansę na inwestycje, szansę na pieniądze. As monet się pojawił dwukrotnie z dwóch niezależnych talii. Jest magik, to jesteście Wy, moje drogie wagi, i Wasza predyspozycja własna do tego, żeby wykreować w swoim otoczeniu to, na czym Wam zależy. Macie świat, czyli sukces. I teraz idziemy. As kielichów. Może być finansowe, słuchajcie. Bardzo mocno finanse się pokazują w czytaniu dla wagi. Moim zdaniem <clears throat> następuje to rozpoznanie, ta nagroda, na spodzie jest tutaj karta wasza. To jest dla mnie jakiś też zwrot karmiczny w waszą stronę. W jakimś okresie trudnym, takim, w którym były przeciwności, może czuliście się niedoceniani zawodowo, może prywatnie, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ten miesiąc niewątpliwie się zmienia, on jest jakiś przełomowy. Mamy miłość do siebie też, to jest bardzo ważne. Mamy zaufanie do siebie coraz większe i działanie z taką pasją, z charyzmą. Wzrost poczucia własnej świadomości, wzrost poczucia świadomości własnej wartości. Rodzina, przyjaciele, ludzie dla Was ważni, od dzieciństwa, od lat młodzieńczych, ale niekoniecznie, są wokół Was i Was wspierają. Świat pokazał się nam dwukrotnie z dwóch różnych talii też, jeśli dobrze widzę, który mówi o sukcesie, o zakończeniu tego, na czym Wam zależało z pozytywnym rezultatem, prawda?
To mogą być jakieś kursy, szkolenia, które kończycie i chcecie iść dalej, i egzaminy, które chcecie zdać, żeby pójść dalej, rozwijać się dalej zawodowo i to wszystko tu jest. Dla części z Was to jest silna energia w ogóle materii, bardzo. Jakieś pieniądze do zarobienia, jakieś pieniądze do pozyskania. Diabeł bowiem jest, wiecie, no, silnie nastawiony na materię. To ma bardzo mocną swoją ciemną stronę, więc ważne jest w tym wszystkim, żeby no, nie zatracić innych wartości. Natomiast on mi się wydaje być tłem, czyli te kwestie materialne są jakby tłem, one nie stanowią wszystkiego, w sensie być albo nie być. To, co się tutaj dzieje, jest dla Was moim zdaniem sukcesem osobistym. To jest Wasz sukces osobisty, to rozpoznanie, to nagroda, to ukoronowanie Waszego działania, docenienie Was za jakieś wysiłki, które wkładacie w swoje życie. I tyle, kochani. Jeśli chodzi o miłosne sprawy, to jeszcze tylko powiem, że ta osoba, która wraca, może mieć z Wami jakąś przeszłość, niezbyt dobrą, ok? Może się czuć z Wami do Was niezwykle przywiązana. To Wy podejmiecie decyzję, tylko Wy, nikt więcej. Czy chcecie otworzyć się na tę osobę, czy nie. Czy chcecie ją wpuścić do swojego życia, czy nie. Ta osoba to może być miłość, może być współpracownik, może być partner biznesowy na przykład, który ma Wam coś do zaproponowania. To od Was zależy, co z tym zrobicie, ok? To jest osoba, która może w Was rozpoznać potencjał, którego wcześniej nie widziała. Po prostu. Co piękne. Bardzo silnie trygon ziemi się pojawia, szczególnie koziorożec tutaj. I bardzo silnie pojawia się trygon wody w ogóle. W szerokim ujęciu powiedziałabym. Z naciskiem na skorpiona. Pięknego miesiąca Wam życzę. Macie cudowne karty. Tak jak wspomniałam, jest to najlepsze czytanie, które do tej pory wykonałam. Bardzo się cieszę, że dla Waszego znaku. Uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.